Zobaczcie, ja tu wybrałem taką miejscówkę z czasów świetności tego Jelcza, którego dzisiaj będę wam prezentował. Takie właśnie tutaj budynki są, jeszcze jeden jest z tyłu. No P G R-owskie, stare P R L-owskie budynki. No słuchajcie, ja tutaj wam teraz pokażę. Pokażę wam tutaj, idę po takich schodkach, pokażę wam, jakie P R L-owskie tabliczki tutaj sobie są. Zobaczcie. Nie wiem, czy to będzie widać. A, nic nie widać. A nie widać jednak. O, zobaczcie. Palenie zabronione. I tutaj takie różne ciekawe artefakty P R L-owskie. No to już teraz aktualnie wszystko jest zamknięte. Nic tutaj już niestety nie, nie będzie. No ale zawsze jakaś pamiątka tu zadeklowane jest wszystko. No słuchajcie, model zaczniemy omawiać od przodu. Tutaj mamy elegancki metalowy czerwony zderzak z tablicą czarną. W tym miejscu jest jakiś coś, nie wiem co to jest, chyba do holowania. Mm, tutaj lampy bardzo dobrze zrobione. W tym miejscu są takie osobne kierunkowskazy bez ramek. Tutaj mamy grill z głębią grilla. Fajnie zaznaczone tutaj takie, chyba to są chwyty, żeby się chwycić tutaj. Napis Jelcz taki wyraźny, ładny. Wycieraczki też mogą być, uszczelka szyby i takie tutaj obrysówki u góry. Lusterka, no, że tak powiem, trochę tandetne, ale nie aż tak jak w przypadku niektórych starów z tej kolekcji. Tutaj mamy dach. No dach jak to dach, co ja mogę mówić. Tutaj mamy malowany kierunkowskaz. Tutaj jest koło. Moim zdaniem koło nie jest dobrze zrobione, jest takie trochę tandetne. Tutaj mamy taki, no taki podeścik. W tym miejscu plandeka jest taka zafałdowana, wygląda to ładnie. I sama plandeka też jest dobrze zrobiona, bo ma taką chropowatą, chropowatą powłokę. A tutaj jest ten dół, też nie ma się do czego przyczepić. W tym miejscu mamy podwozie, też takie czerwone. No koło z tyłu, jak i z przodu mi się nie podoba osobiście. Lampy malowane, średnio to wygląda. W tym miejscu jest tablica rejestracyjna. No i plandeka też z taką fałdką. No bok już omawiałem. Nic się tutaj nie zmieniło poza bakiem paliwa. Klamka też malowana, tutaj mamy uszczelkę. No a teraz podwozie.
Słuchajcie, dogrywamy teraz innym sprzętem, bo tamten się rozładował, ale dokończę wam o podwoziu. Podwozie jest plastikowe, rura jak to wydechowa, jak to zwykle malowana. Tutaj są chlapacze, fajne malowane odblaski mają. Proszę, zobaczcie, wszystko widać. Tablica czarna S U V, można na grupki z czarnych tablic wrzucać. Yy, proszę bardzo. No to mówię, yy, moim zdaniem yy, podwozie i koła są tandetne, ale to jest tylko yy, moja opinia. Bardzo profesjonalny wskaźnik zrobiony z patyka, ale takie są uroki takich scenerii. Yy, ogólnie model wam powiem, oceniam na osiem na dziesięć. Yy, jest bardzo dobrze zrobiony, poza drobnymi szczegółami.
Mówią mi ludzie o różnych sprawach, wznoszą toasty za zdrowie. Życzą sukcesu, chcą rady dawać, więc ja im serca szczerze odpowiem. Oto mój toast, panie, panowie. Wypijmy za szczęście, niech przyjdzie, niech trwa. Wypijmy za szczęście do końca, do dna. Uwierzmy, że właśnie już stoi przy drzwiach. Otworzy i wejdzie na jawie, nie w snach. La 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 la. Wypijmy za szczęście, niech przyjdzie, niech trwa. Wypijmy za szczęście do końca, do dna. Biegną godziny i pory roku, życie porywa nas dalej. Trzeba mu ciągle dotrzymać kroku, dziś od święta wina mi nalej. Żeby nadzieja żyła w nas stale, na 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 na.
A słuchajcie, w następnym numerze taki coś w postaci I W H sześć.